Brak starzenia, brak chorób, życie, które trwać będzie setki, tysiące czy miliony lat. Brzmi jak marzenie, ale czy na pewno chcemy żyć wiecznie? To, że każdy z nas starzeje się i w końcu umrze, wie każdy z nas. Godzimy się z tym albo nie. Więc przyjrzyjmy się tym, którzy nie będą chcieli poddać się upływowi czasu. Jeszcze wiek temu oczekiwana długość życia dla nowonarodzonego wynosiła około trzydziestu jeden lat. Obecnie jest to ponad siedemdziesiąt jeden. czterdzieści lat różnicy. Owszem, sporo z tego wzięło się ze śmiertelności niemowląt, która mocno zaniżała wszelkie średnie. Jednak patrząc na średnią długość życia i biorąc na to poprawkę, to i tak dwadzieścia lat więcej. Dużo czasu jako ludzkość spędzaliśmy i dalej spędzamy na zatrzymywaniu procesu starzenia się i daniu nam więcej czasu. Zwiększamy naszą produktywność, by móc mniej pracować. Leczymy choroby, by żyć dłużej. Badamy, czym jest starzenie, by efektywnie móc je w końcu pokonać. W porównaniu do naszych przodków mamy dostęp do lepszych terapii, leczenia, diagnozowania i monitorowania zdrowia. Nowe leki pojawiają się każdego roku, oferując cenne lata życia dla tych, którzy chorują na nieuleczalne jeszcze kilka lat temu choroby. Rocznie do użycia dopuszczamy dziesiątki nowych leków i procedur, a testowane są kolejne setki. Dostęp do tych rzeczy powoduje, że już teraz żyjemy dłużej i lepiej. Diagnostyka to jedno, bo kiedy możemy wyłapać choroby we wczesnym stadium, istnieje dużo większa szansa na ich wyleczenie. I taki rak piersi wykryty w pierwszych etapach ma nawet dziewięćdziesiąt procent szans na bycie wyleczonym, a w późniejszych etapach ta wartość spada do nawet czternastu procent szans na przeżycie tylko pięć lat po diagnozie. W nich zaczęliśmy stosować A I, które może wykrywać choroby serca z dokładnością nawet dziewięćdziesięciu trzech procent. Jednak nic to nie da, jeśli to my nie pójdziemy się zbadać. No a taki rak wątroby wykrywany jest wcześniej tylko w trzydziestu trzech procentach przypadków. Słowem, ludzkość w ostatnich dziesięcioleciach ma naprawdę niezłe tempo, jeśli chodzi o medycynę. Skuteczne leczenie sprawia, że żyjemy dłużej, bo eliminujemy umieralność z ich powodu, ale brak chorób nie sprawi, że przestaniemy się starzeć. Jak pewnie wiecie, wewnątrz nas trwają miliardy procesów, większych i mniejszych. Najbardziej podstawowym jest to, że nasze komórki się wymieniają. Starsze umierają, młodsze pojawiają się na ich miejsce. Im dłużej żyjemy, tym więcej komórek wyprodukujemy. I niestety jest to coś, co powoduje, że mogą pojawiać się błędy. Przy takiej ilości zmian są one naturalne, jednak w którymś momencie jest ich po prostu za dużo. A dodatkowo czynniki środowiskowe, takie jak promieniowanie U V, powodują, że szanse na jakiś błąd się zwiększają. Z każdym podziałem komórki końcowe ochronne części D N A ulegają skróceniu. I kiedy osiągną krytyczną długość, komórka starzeje się lub ulega apoptozie, czyli zaprogramowanej śmierci. Z czasem uszkodzenia na poziomie komórkowym i tkankowym kumulują się i przekraczają zdolności kompensacyjne organizmu. To tak w skrócie the end. Czy to znaczy, że jesteśmy stworzeni, by umrzeć? No nie do końca. Natura po prostu postawiła większy priorytet na to, byśmy się rozmnażali, a nie na to, byśmy żyli wiecznie. Poprzez odhaczenie starszych osobników Do genetycznej gry mogą wkroczyć nowsze osobniki z bardziej adaptacyjnymi cechami. Jednak są od tego wyjątki. Na przykład Turritopsis dohrnii, meduza, która potrafi cofać swój cykl życia do stadium polipa w odpowiedzi na stres środowiskowy lub uszkodzenia. Dzięki tej zdolności meduza może unikać śmierci z powodu starzenia i teoretycznie żyć wiecznie, bo za każdym razem, gdy ma się zestarzeć, to dosłownie cofa się do dzieciństwa. My jednak tak jeszcze nie potrafimy, ale czy aby na pewno? W dwa tysiące dwunastym roku Shinji Yamanaka i Kazutoshi Takahashi otrzymali Nagrodę Nobla za odkrycie, że możemy przeprogramować nasze komórki i cofnąć się do młodszego stadium. Eksperymenty przeprowadzili na myszach, zmieniając ich dorosłe komórki w takie, które przypominały te u zarodków. Odwrócił się proces starzenia. No i o ile nie przeprowadzono jeszcze badań na ludziach, to z pewnością można obserwować rozwój tejże dziedziny. No ale gdzie dokładnie leży problem starzenia się? Przecież skoro komórki się zużywają, to co za problem zrobić nowe, hodując je w laboratoriach? No, otóż po pierwsze nie jest to takie łatwe, a po drugie wszystko to wina telomerów, czyli końcówek chromosomów, które z każdym podziałem skracają się. Odkryła je Elizabeth Blackburn, tworząc przy okazji teorię, że służą one jako dosłownie zegar biologiczny. Jednak przy okazji dowiedzieliśmy się, co odpowiada za starzenie się komórek. A więc czysto teoretycznie możemy ten proces odtworzyć, a w późniejszym etapie odwrócić. Albo może w ogóle spróbujemy inaczej przearanżować nasze D N A. To właśnie uczynił David Sinclair, który w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku odmłodził myszy, dokonując ingerencji w ich geny. Także wiemy, że jest to możliwe i tylko kwestią czasu jest ustalenie, czy da się to odtworzyć u człowieka. Tylko jednak mówimy tu o odmładzaniu naszych komórek i wnętrza. No bo właśnie, pierwsza komplikacja. Załóżmy, że jakimś sposobem uda się nam zatrzymać starzenie komórek i organów. Co jeśli to będzie tylko zatrzymanie ich starzenia, jednak bez szans na przywrócenie im dawnego blasku? Nasza skóra będzie już rozciągnięta, nasze stawy zużyte, promieniowanie U V pochodzące ze słońca odciśnie piętno na naszej skórze. Wdychane powietrze zmieszane z pyłami w dużych miastach obciąży nasze płuca. Będziemy żyli, ale cytując klasyczne powiedzenie, co to za życie? Więc czas się wspomóc czymś, co wyprodukujemy sami. Na myśl przychodzą dwa rozwiązania tego typu. Jedno to stare i dobre wykorzystywanie maszyny. Drugie to odtworzenie tego, co już działa, ludzkiego ciała. O cyborgizacji wspominałem już kiedyś na tym kanale, jednak dziś ją troszkę rozwiniemy. Istnieją już protezy tak zaawansowane, że nawet precyzyjne czynności stają się proste. Mamy możliwość produkcji kończyn, które możemy kontrolować naszym własnym umysłem. Dostępnych do konkretnych potrzeb osoby bez rąk. Kosztują one sporo pieniędzy i są często w fazie eksperymentalnej, jednak jak najbardziej ich produkcja jest już możliwa. Sztuczne organy również są wykorzystywane.
Mają spore rozmiary, a niektóre z nich na stałe umieszczają nas w łóżku. Jednak jesteśmy w stanie stworzyć serce, które możemy zmieścić w plecaku, co z powodzeniem było wykorzystywane w kilku przypadkach. No, trzeba też wspomnieć o Neuralink, który umożliwia kontrolowanie urządzeń za pomocą mózgu. I po materiałach dostępnych w internecie widać, że jest to całkiem obiecująca technologia. Z pomocą cudów techniki z powodzeniem przywracamy słuch, leczymy chorobę Parkinsona. Tego typu usprawnienia nie muszą jednak być zainstalowane w nas, by mogły pomagać. Egzoszkielety również istnieją i zapowiadają się bardzo obiecująco, wspomagając naszą motorykę. Dla osób starszych może okazać się to pomocne, umożliwiając im mobilność nawet jeśli ich nogi odmówią posłuszeństwa. A jeżeli chodzi o ścieżkę biologiczną, to również mamy całkiem spore postępy w naszym świecie. Na przykład możemy wydrukować w trzy D nerkę albo wątrobę, którą udało się w dwa tysiące dziewiętnastym roku wszczepić żywej myszy. Na polskim U J wytwarzane są komórki skóry, które służą do przeszczepów. Syntetyczna krew również jest w produkcji, a pierwsze testy mają odbywać się już w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku, o ile wszystko pójdzie po myśli naukowców. Rynek zbytu na walkę ze starzeniem się jest całkiem spory. Wycenia się go na czterdzieści siedem miliardów dolarów i urośnie on w ciągu dekady o kolejne osiemdziesiąt. Warto tu jednak wspomnieć o tym, że sporo pieniędzy pochłania medycyna estetyczna, która jest tylko wizualną walką z oznakami starości. Bo tej bardziej wewnętrznej nauki też jest coraz więcej i widać to u miliarderów. Jeff Bezos ma swoje Altos Labs, które zajmuje się zatrzymywaniem procesu starzenia. Peter Thiel i Sergey Brin również pracują nad swoimi technologiami, które mają pokonać starość i dać nam wieczne życie. I to z pomocą Google. Aczkolwiek najgłośniejszym jest przykład Briana Johnsona, który znany jest z kuriozalnych niemalże metod walki ze starością i próbą odwracania swojego wieku biologicznego. Mamy w nich chociażby transfuzję krwi od swojego syna, wywoływanie łzawienia, siedzenie w komorze hiperbarycznej czy konsumowanie przytłaczającej ilości stu pigułek z witaminami i suplementami każdego dnia. Efekty? No, wyglądają całkiem obiecująco i są dostępne w internecie wraz z całym protokołem, bo tak nazywa się procedura, którą Brian i jego ekipa tworzą. Więc jeśli jesteście chętni, możecie ją przetestować na sobie. Choć nie zalecamy, bo to wciąż tylko eksperyment. Jednak być może jest kluczem do tego, by w przyszłości faktycznie żyć dłużej i każdy z nas będzie chciał wdrażać jej elementy w swoje życie. No bo jeśli mielibyśmy w całości stosować się do wszystkich zasad, to w zasadzie nic z tego życia byśmy nie mieli. No ale to przecież też nie jest samym jego celem. No ale po co stosować jakieś protokoły, jak możemy po prostu urodzić się w dobrym miejscu? Istnieje coś takiego jak strefy niebieskie. Znajdziemy tam na przykład Okinawę w Japonii, albo Nicoję w Kostaryce, albo Sardynię we Włoszech. Miejsca, gdzie spotkać możemy zaskakująco dużą liczbę osób, które dożyły sędziwego wieku. stu lat, a nawet i więcej. To jednak tylko teoria i na dodatek bardzo chwiejna. Naukowcy podnoszą temat, że brak tam szczegółowych badań, a także, że te regiony mogą mieć inną cechę wspólną.
Źle prowadzoną dokumentację. To mogło spowodować, że na konto kilkunastu osób wpłynęło kilka dekad ze względu na to, że komuś przestawiły się cyfry w dacie ich urodzenia. A oni sami nie do końca mogli już pamiętać, kiedy się urodzili. Lub ich rodzina nie zgłosiła ich śmierci, by pobierać za nich emeryturę. Za analizę tego tematu w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Paul Justin Newman otrzymał nagrodę I G Nobel, przyznawaną za prace badawcze, które na pierwszy rzut oka mogą wydawać się zabawne i bez sensu, a okazały się cenne do głębszego zrozumienia świata. No ale załóżmy już, że udało nam się faktycznie osiągnąć nasz cel i przed nami jest życie albo bez końca, albo absurdalnie długie. Co nas czeka? Zacznijmy od tego, że starość jest odrobinę przytłaczająca mentalnie. Mówiąc lekkimi słowami, nie pracujemy, życie pozbawione jest tego zajęcia, więc musimy sami znaleźć sobie rozrywkę. A nie jest to łatwe, szczególnie teraz. Jesteśmy wolniejsi, słabsi i szybko się męczymy. Do tego przyswajanie nowych technologii wcale nie jest już takie proste. Taka Jeanne Calment urodziła się w tysiąc osiemset siedemdziesiątym piątym roku i dożyła tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego. Żyła sto dwadzieścia lat. Kiedy się rodziła, żarówka była dopiero co nowinką technologiczną. Nie istniało radio, telewizja, lodówki czy nawet samochody zasilane benzyną, bo te pojawiły się we Francji dopiero dziesięć lat później. Kiedy umierała, mogliśmy za pomocą internetu napisać do osoby znajdującej się na drugim końcu świata. Dodajmy do tego jeszcze aspekt absolutnego przeciążenia informacjami naszego pokolenia i na dobrą sprawę starość może być dla nas niekończącą się spiralą zdezorientowania. No bo jeśli media będą szły dalej w stronę, w którą idą, może okazać się, że zostaniemy dosłownie przeładowani informacjami. A im jesteśmy starsi, tym nasza kondycja psychiczna staje się gorsza. Więc możliwe, że nie będziemy w stanie nauczyć się kolejnych nowości, chociażby poznając nowe sposoby komunikacji. Więc jak tu znaleźć nić porozumienia z nowymi ludźmi? A może nie będziemy czuli ochoty i chęci, no bo z kim się mamy właściwie kontaktować? Długie życie to niestety wizja oglądania tego, jak wszyscy ludzie, których znamy, umierają. Nasza rodzina i znajomi. Przy dłuższym życiu być może i nawet nasze dzieci. Jeśli będziemy żyć nawet i sto pięćdziesiąt bądź dwieście lat, a reszta ludzi po osiemdziesiąt sto, jak do tej pory, to przeżyjemy śmierć każdego człowieka, którego widzicie w swoim otoczeniu. A śmierć członka rodziny to dosłownie jedno z najbardziej stresujących wydarzeń w naszym życiu, które może wywołać liczne problemy psychiczne. No i powoli będziemy zostawać sami. Nawet czterdzieści procent osób po sześćdziesiątym roku życia w Polsce jest samotna. dwadzieścia sześć procent odczuwa osamotnienie. pięćdziesiąt osiem procent mieszka samotnie, a z każdym kolejnym rokiem większość seniorów raczej zmniejsza aktywność towarzyską. Samotność znacznie podnosi prawdopodobieństwo wystąpienia depresji, lęków i pogarszania się stanu zdrowia. Z wiekiem mamy większe szanse na demencję. No po osiemdziesiątym roku życia występuje ona u prawie co drugiej osoby. Myślimy wolniej, a wiele wydarzeń miesza się nam. Z wiekiem zaś czas płynie szybciej i widzimy to nawet na własnym przykładzie. To kwestia percepcji, no bo jeśli mamy pięć lat, to miesiąc jest jedną sześćdziesiątą całego naszego życia. Kiedy mamy pięćdziesiąt lat, miesiąc to jedna sześćsetna.
Im dłużej żyjemy, tym czas zdaje się płynąć szybciej. Wydarzenia, które miały miejsce lata temu, dla nas są tak żywe, jakby miały miejsce kilka dni temu. Im dłuższe życie, tym ten efekt będzie się nasilał. W okolicy już stu pewne momenty w historii będą dla nas zlewały się w jeden ciąg. W okolicach dwustu w połączeniu z potencjalnymi problemami możemy w ogóle stracić w rachubie kilka dekad. Bez poradzenia sobie z problemami natury psychicznej, przedłużanie życia wydaje się być tylko przedłużeniem problemów. No dobrze, to teraz wyobraźcie sobie, że wszystkie pozycje w waszej firmie zajęte są przez ludzi, którzy mają osiemdziesiąt, sto, dwieście czy więcej lat. Każdy prezes, każdy dyrektor może zajmować swoją pozycję w nieskończoność. Nikt nie przekazuje nikomu majątku, no bo po co? Ma przecież swoje potrzeby. Nasz przyrost naturalny mógłby po prostu stanąć w miejscu, bo posiadanie dzieci nie wiązałoby się z większymi zaletami, a generowałoby koszta i kolejną grupę ludzi, z którą trzeba by dzielić przestrzeń. Dodajmy tu jeszcze kwestię tego, że przecież jeśli długowieczność będzie powiązana na przykład z majątkiem i tylko bogatych będzie na to stać, to będziemy mieli nad sobą wizję nieśmiertelnych dyktatorów, którzy niczym złoczyńcy z filmów i gier rządzą całym światem. Problemem jest też to, jak funkcjonuje budżet państw, który nie jest dostosowany do świata, w którym ludzie żyliby po sto pięćdziesiąt lat. Systemy emerytalne mogą tego dosłownie nie wytrzymać. Seniorów będzie więcej, a pracujących mniej. I już według szacunków w dwa tysiące pięćdziesiątym roku emeryci będą stanowić około jedną trzecią całego społeczeństwa. Jednak tutaj jest dużo więcej czynników, które mogą złagodzić problemy. Po pierwsze, wielu seniorów decyduje się na pracę podczas emerytury, a nowoczesna technologia i cyfryzacja może im ją umożliwiać. Dzięki temu cały czas wpłacają do systemu. Po drugie, produktywność i automatyzacja. Rozwój technologii idzie całkiem szybko, więc zanim rozgryziemy nieśmiertelność, może okazać się, że praca nie będzie już potrzebna albo jedna osoba jest o rzędy wielkości bardziej produktywna niż my w ich wieku. No ale abstrahując od problemów globalnych, są jeszcze te prywatne. Mając nieskończony czas, wiele rzeczy, które możemy zrobić, może być odwlekane w cóż nieskończoność. Długowieczność to problem z motywacją, z posiadaniem dzieci, z pracą, no bo po co mamy robić pewne rzeczy, skoro będziemy żyć wiecznie? Wiele czynności będzie wydawać się wtedy po prostu bez sensu. Nawet konsekwencje największych wpadek i złych decyzji znikną najpóźniej za kilka dekad. Ryzyk fizyk, przeżyjemy. Ale życie stałoby się po prostu wolniejsze, bo nie będzie już pośpiechu związanego z uciekaniem przed niechybnym końcem. No przecież na wszystko będzie jeszcze czas. A co jeśli nawet będziemy ambitni i będziemy robić nowe rzeczy? Kiedyś się nam po prostu znudzą. We wszechświecie może i jest nieograniczona możliwość spędzania czasu, jednak kiedyś stanie się powtarzalna, a my staniemy się zmęczeni tym, co jest przed nami. W którymś momencie będziemy siedzieć gdzieś sami, opuszczeni przez wszystkich ludzi, których kiedykolwiek znaliśmy, po wykonaniu wszystkiego, co świat miał do zaoferowania, a koniec będzie tak samo daleko jak tysiąclecia wcześniej.
Nieśmiertelność może być klątwą, szczególnie jeśli nie będziemy mogli samodzielnie zakończyć. Bo nawet długowieczność ma swoje konsekwencje, szczególnie te mentalne. Świat się zmienia, ludzie się zmieniają, przychodzą i odchodzą. My będziemy to bardzo mocno odczuwać i na dobrą sprawę będziemy musieli wynaleźć jakieś metody radzenia sobie z tego typu pogorszeniem się stanu naszego zdrowia psychicznego i samotności. Głównie dlatego, że osób starszych przybywa. Pomagać może internet, który daje nam ciągłą stymulację. Skuteczne są chociażby gry, które pomagają nam zachować bystrość umysłu, kontaktować się z ludźmi, a także cały czas rozwijać nasze logiczne myślenie. W badaniach grający seniorzy mają lepsze wyniki niż ci, którzy nie grają, a w przestrzeni publicznej widać coraz więcej aktywności dla starszych osób. Uniwersytety trzeciego wieku mają się bardzo dobrze i zawsze znajdują chętnych na pogłębienie swojej wiedzy. Kluby seniorów również cieszą się popularnością, a o problemach seniorów mówi się częściej i faktycznie podejmowane są kroki, by mieli oni przestrzenie dostosowane do ich potrzeb. Są spore szanse, że do czasów, gdy my zostaniemy seniorami, to wiele z problemów, o których mówię, nie będzie już miało miejsca. Nie musimy się jednak martwić, że czeka nas życie nieskończenie długie. Nasz organizm niestety nie jest nieśmiertelny i nie zanosi się na to, że proces starzenia zostanie w najbliższym czasie zatrzymany. Możemy za to liczyć na dłuższe i sprawniejsze życie, szczególnie jeśli o siebie zadbamy i będziemy na przykład chodzili na regularne badania. I pamiętali, że najważniejsze są ludzie, no bo bez nich długie czy krótkie życie będzie po prostu nie do wytrzymania. Ja Wam dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że materiał przypadł Wam do gustu. Jeżeli chcecie, sekcja komentarzy jest Wasza. To jest materiał, którego być może nie widzieliście, a my widzimy się w każdy piątek. Trzymajcie się ciepło. Cześć!